Siema, z tej strony Kojwezor. Dzisiaj jest kolejny odcinek z rysowanka. W tym odcinku rysuję Colta, dlatego poprosił mnie kolega, no to jest. I możecie pisać pod odcinkiem ze Spike'a i pod tym odcinkiem, e, jakiego brawlera mam kolejnego rysować. I jeżeli napiszecie pod odcinkiem ze Spike'a, to ja też to uznam do kolejnego odcinka. Ogólnie mm, ten odcinek był, ten, ten rysunek był dosyć trudny, no bo no tam nie, gdzieś tam są takie dziwne błędy, dziwnie wszystko wygląda. No ale mam nadzieję, że źle nie wyszedł. Ten rysunek także poprawiłem markerem, bo teraz ogólnie wszystkie będę poprawiał markerem, no chyba że są się takie średnie, ale to dla mnie są takie właśnie lepsze poprawiane markerem. Ym, ogólnie rysuję takiego z gry, ale dorysowałem mu y, taką strzał z pistoleta. Jedną rękę ma tak wystawioną do przodu i, i z niej strzela do przodu. To jest taki, taki fajny dodatek. Ta kula trochę jest za mało pochylona, w sensie mogłem trochę ją bardziej tak narysować, żeby była taka bardziej pod innym kątem, no ale nie wygląda źle. Także no. Ogólnie teraz, kiedy to ten nagrywa, kiedy ten odcinek montuję, jest godzina osiemnasta piętnaście, trochę późno w sumie jak na ten, na nagrywanie odcinka, ale no chciałem wrzucić odcinek jakiś z rysowania. Tak naprawdę nie wiedziałem, że ten Colt będzie aż taki trudny. No, no serio był trochę ciężki. Ym, <clears throat> no i co jeszcze mogę dopowiedzieć o tym rysunku. Ogólnie to on ma taki właśnie strasznie dziwny pas. Nie wiem, tak się dziwnie kończy. Jakby mu się w nogę wchodził, ale on tak właśnie ma na tym rysunku. Nie chciałem jakoś zbytnio zmieniać, żebym coś nie popsuł w tym rysunku, bo jeszcze bardziej bym go spaprał. Ale no, przynajmniej nie wyszedł aż tak źle, jak myślałem. Na początku nie wiedziałem, od czego zacząć. Zacząłem od twarzy. Później nie wiedziałem, co już mam rysować. Zacząłem rysować włosy. Ale teraz już zaczynam cieniować. Cienie też tak miałem problem. Ogólnie ten rysunek jakiś taki dziwny był. No ale wyszedł, więc to jest największy plus, że wyszedł. Ogólnie strasznie miałem wkurzającą ten, wkurzający statyw, bo poprawiam go, on się zsuwa i tak go kilka razy poprawiałem. Nawet tam pod koniec, kiedy już y, efekt końcowy był, też go poprawiałem kilka razy, tam już mnie normalnie wkurzał ten statyw. Ale już niedługo kupuję nowy, taki dużo lepszy.
Także no. Ogólnie ostatnio widziałem, że odcinek mi się wrzucił ten ze Spike'a czterysta osiemdziesiąt p, więc trochę dziwne było, ale teraz się postaram zmienić, żeby było trochę więcej, bo nie wiem, jak to się stało, że tak mało było, taka mała jakość była, więc no. Teraz tutaj już na rysunku poprawiam markerem, także już niedługo będzie ten efekt końcowy. <clears throat> Ten rysunek rysowałem tak z dwadzieścia jeden minut, coś takiego. Przyspieszyłem go i tak wyszło gdzieś około pięć minut, kiedy go już zmontowałem. No. I ogólnie też niedługo się pojawi odcinek z Brawl Stars, takich różnych trików, taki śmieszny filmik z, z moimi kolegami, których linki są w opisie, także też was zapraszam. No. Teraz się tylko tutaj twarz poprawiam i będzie już efekt końcowy. Także jeżeli chcecie więcej rysowanka, to zostawcie łapkę, suba, wejdźcie w linki w komentarzu. No, tutaj już pokazuję. Mam nadzieję, że wam się spodobało oczywiście, bo no jednak się napracowałem trochę przy tym rysunku. Także cześć!